To konferencja, która ma dwa zasadnicze cele. Pierwszy cel jest związany z podstawową działalnością giełdy, jakim jest promowanie rynku kapitałowego. W tym wypadku w województwie łódzkim widzimy Łódź jako takie duże zaplecze potencjalnych emitentów i chcemy przypomnieć tym przedsiębiorcom łódzkim i tym początkującym i tym już bardziej dojrzałym o możliwościach, jakie daje uzyskanie statusu spółki publicznej i notowania instrumentów finansowych. Drugi cel związany jest z promowaniem wśród samorządów województwa łódzkiego, ale też szerzej w całej Polsce instrumentów finansowych, które mogą być źródłem uzupełnienia budżetów inwestycyjnych tychże samorządów, ale nie w sposób taki oczywisty, w postaci emisja obligacji obejmuje instytucja finansowa, tylko w modelu takim obywatelskim. Mówimy tutaj dużo o tym, jak włączyć ten proces finansowania samorządów, mieszkańców danego regionu, danego miasta, danej miejscowości.
Łódź musi korzystać z kapitału i tego, który pozyskuje samorząd dzięki rozwiązaniom, które coraz bardziej wspierają inwestycje samorządowe, ale także może budować własny kapitał o takim uspołecznionym charakterze, żeby mieszkańcy budowali swoje miasto i budowali perspektywę życia i atrakcyjności. Mamy tutaj taki szereg inicjatyw, które się nie dopełniły, bo dworzec podziemny powstał, a nad dworcem nie powstały instytucje wielkich atrakcji kulturowych identyfikowanych w świecie z Łodzią. Chociażby sztuka obrazu filmowego. Trzeba te elementy wykorzystać, podobnie zresztą jak tradycja sztuki współczesnej. Zresztą charakterystyczny kontrast w Łodzi. Łódź robotnicza, przemysłowa była przed wojną miejscem, stolicą awangardy w sztuce i dzisiaj do tych tradycji warto odwoływać się, bo dzięki temu przebijamy się w świecie.
Dla nas obecność na giełdzie papierów wartościowych to przede wszystkim wysoka wiarygodność, która w biznesie turoperatorskim jest jedną z kluczowych potrzeb i kluczowych aktywów. I to zarówno względem klientów, jak i naszych partnerów biznesowych, kontrahentów, jak i wszelkich instytucji finansowych. Jesteśmy w pełni transparentni, jeżeli chodzi o osiągane wyniki, jesteśmy przewidywalni, jeżeli chodzi o moment ich publikacji i potrafimy tym samym językiem komunikować się z kontrahentami bez względu na to, w którym regionie świata działają.